Dziś jest środa, dziewiątego listopada. Olga Gazda, witam Państwa i zapraszam na popołudniowe wydanie serwisu informacyjnego w telewizji Idź Pod Prąd. Dzień dziewiątego listopada na długo zostanie w pamięci Amerykanów, a można go podsumować krótkimi słowami. To był triumf republikanów i szok dla demokratów. Donald Trump został czterdziestym piątym prezydentem Stanów Zjednoczonych. Z całego świata do Stanów płyną słowa z gratulacjami wygranej dla Trumpa. Niektóre szczere, inne przez zaciśnięte zęby. Prezydent Andrzej Duda już przesłał Donaldowi Trumpowi depeszę gratulacyjną. Nie milkną też różnego rodzaju komentarze, część zwracająca uwagę na odrodzenie się stabilnej Ameryki opartej na tradycyjnych chrześcijańskich wartościach oraz te z lewej strony, których przytaczać nie będziemy. Podobnie jest w naszym kraju. Na Twitterze Jan Zujewicz, członek gabinetu politycznego ministra rozwoju i finansów Mateusza Morawieckiego, napisał kompromitujący wpis, który oburzył część publicystów.
Oprócz tego, że ten pan jest członkiem, to jest też tchórzem, bo nie ma odwagi przyznać się do tego, co napisał. Oczywiście, jeśli minister Morawiecki tego członka nie przepędzi natychmiast, czyli on już dzisiaj nie ma teczki z dymisją, no to pan Morawiecki bierze na siebie pełną odpowiedzialność za trzymanie takiego lewicowego polityka w swoim gabinecie. Niestety to bardzo źle świadczy o całej ekipie związanej zarówno z wicepremierem Morawieckim, jak i też z prezydentem Dudą, bo ten człowiek prawdopodobnie spodziewał się pochwały od prezydenta Dudy za ten swój bardzo roztropny dyplomatycznie i oczywiście absolutnie z punktu widzenia moralnego lewacko głupi wpis.
Komentował dla Państwa pastor Paweł Chojecki. Na tym jednak nie kończą się dziwne wypowiedzi członków polskiego rządu. Szef M S Z Witold Waszczykowski pytany, czy mamy swojego człowieka w otoczeniu Donalda Trumpa, stwierdził, że dopiero trzeba będzie uruchomić wszystkie kanały. Niepoważna wypowiedź szefa polskiej dyplo- dyplomacji według komentatorów powinna skończyć się jego dymisją.
Spuśćmy łaskawie zasłonę milczenia nad tym dyletanctwem Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Abstrahując już nawet od preferencji politycznych, polska dyplomacja powinna mieć kanały przed wyborami otwarte na obu kierunkach. Nie dość, że obstawili tylko jednego, to jeszcze obstawili źle. Gdyby słuchali Idź Pod Prąd, no to wiedzieliby, kogo należy obstawić. No wtedy jakby z Trumpicą, no przepraszam, z Hilarzycą nie mieli żadnych kontaktów, to by się nic nie stało. A oni zachowali się nieprofesjonalnie i do tego nie mieli duchowej czy politycznej intuicji. No, współczujemy. Jedynym człowiekiem, który na razie z tego rządu zachował się naprawdę profesjonalnie, to minister Macierewicz. Najpierw powiedział, w, zminimalizował ten atak na Trumpa, bo już wczoraj czy przedwczoraj powiedział o tym, że przecież rosyjskie pieniądze w ogromnej większości znalazły się właśnie w sztabie Hillary Clinton. Także to już było wsparcie Donalda Trumpa, a dzisiaj minister Macierewicz mówi, że stosunki ze Stanami Zjednoczonymi pod przywództwem nowego czterdziestego piątego prezydenta Donalda Trumpa nie tylko, że będą dobre, tylko że będą jeszcze lepsze. Ten człowiek moim zdaniem powinien szybko stać się premierem polskiego rządu. To jest naprawdę czas na reorganizację tak długo już wyczekiwaną w tym stosunkowo niezbyt udanym rządzie PiSu. Mówimy o dobrej zmianie, a w rzeczywistości to jest dopiero skromny retusz, to jest zdecydowanie za mało w porównaniu z oczekiwaniem, z oczekiwaniami Polaków.
Oby to były jedyne takie sformułowania dotyczące prezydenta elekta. Oficjalnie zaprzysiężenie Donalda Trumpa zgodnie z amerykańską tradycją nastąpi dopiero dwudziestego lub dwudziestego pierwszego stycznia przyszłego roku. Federacja Rosyjska ma zapłacić polskiemu skarbowi państwa ponad osiem milionów złotych wraz z odsetkami za bezumowne korzystanie z nieruchomości przy ulicy Sobieskiego sto w Warszawie, orzekł dziś Sąd Okręgowy w Warszawie. Pod koniec października Warszawski Sąd Okręgowy nakazał Federacji Rosyjskiej wydanie tej nieruchomości stronie polskiej. Wskazał, że Rosjanie nie mają tytułu prawnego do jej posiadania. Znajduje się na niej między innymi apartamentowiec, który w czasach P R L był hotelem i rezydencją dla radzieckich dyplomatów. Na jego teren miały wstęp tylko upoważnione osoby z Z S R R, a potem Federacji Rosyjskiej. Przed sądem toczy się także sprawa dotycząca bezumownego korzystania przez Rosję z dwóch innych stołecznych nieruchomości przy ulicy Bobrowieckiej dwa B w latach dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące piętnastego oraz przy ulicy Kieleckiej czterdzieści pięć w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące piętnastego. Przy, w pierwszym przypadku pozew opiewa na blisko dziewięć milionów złotych, w drugim na ponad siedem i pół miliona złotych wraz z ustawowymi odsetkami.
Federacja Rosyjska użytkuje w Polsce kilkanaście nieruchomości, między innymi w Warszawie. Część obiektów ma uregulowany stan prawny. Są albo własnością Federacji Rosyjskiej, albo Rosja korzysta z nich na podstawie ważnych umów. Część nieruchomości strona rosyjska użytkuje bez ważnych według polskiej strony umów. Za te nieruchomości od jakiegoś czasu magistraty w Warszawie, a także w Gdańsku naliczają opłaty i wzywają stronę rosyjską do ich uregulowania. Wobec braku odzewu występują na drogę sądową. Polskie górnictwo naftowe i gazownictwo będzie starać się o zmianę decyzji Komisji Europejskiej w sprawie gazociągu Opal. Pod koniec października Komisja Europejska umożliwiła rosyjskiemu Gazpromowi korzystanie z tego gazociągu. Prezes P G N I G Piotr Woźniak powiedział, że spółka nie zna jeszcze szczegółów decyzji Brukseli. Zapowiedział też podjęcie kroków prawnych zarówno wobec Komisji Europejskiej, jak i niemieckiego regulatora energetycznego. Prezes Woźniak powiedział, że kroki te będą podejmowane na gruncie prawa niemieckiego i europejskiego. Obecnie Gazprom wykorzystuje tylko połowę mocy przesyłowej gazociągu Opal. Od dawna zabiegał o sto procent. Komisja zgodziła się, by mógł wykorzystać osiemdziesiąt procent. Wraz z tą decyzją zwiększone zostaną dostawy rosyjskiego gazu do Europy, a tymczasem od kilku lat Unia mówi, że chce zmniejszyć uniezależnienie od dostaw błękitnego paliwa z Rosji. Gazociąg Opal prowadzi z północy Niemiec do granicy z Czechami, łączy Nord Stream z systemem przesyłowym południowych sąsiadów Polski. Ma czterysta siedemdziesiąt kilometrów długości. Tylko trzynaście polskich uczelni uwzględniono w międzynarodowym rankingu szkół wyższych Best Global Universities. Zestawienie obejmuje tysiąc placówek. Przygotowała je amerykańska firma U S News and World Report, która publikuje nominacje, op-, informacje, opinie, porady konsumenckie, rankingi i analizy. Zestawienie powstało w oparciu o dwanaście kryteriów dotyczących reputacji naukowej, publikacji i cytowań. W tegorocznej trzeciej edycji rankingu znalazło się tysiąc najlepszych uczelni z sześćdziesięciu pięciu krajów. Pierwsze miejsce w rankingu zajął amerykański Uniwersytet Harvarda. Kolejne cztery miejsca również zajęły uczelnie ze Stanów Zjednoczonych. Instytut Technologiczny w Massachusetts, Uniwersytet Stanforda, Uniwersytet Kalifornijski w Berkeley oraz Kalifornijski Instytut Technologiczny. W rankingu uwzględniono trzynaście polskich szkół wyższych. Spośród nich najwyżej, bo na trzysta dziewiętnastej pozycji sklasyfikowano Uniwersytet Warszawski. trzysta czterdzieści trzysta sześćdziesiąte czwarte miejsce zajął Uniwersytet Jagielloński. Politechnika Warszawska usytuowała się na pięćset dziewięćdziesiątym trzecim miejscu. I to była ostatnia wiadomość przygotowana w dzisiejszym serwisie.
Ja Państwu bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na jutro o dwunastej czterdzieści pięć serwis informacyjny telewizji Idź Pod Prąd, a o trzynastej rozmowa Mariana Kowalskiego i pastora Pawła Chojeckiego w studiu w Lublinie. Do zobaczenia.